Witam Państwa bardzo serdecznie. No nie wiem, drodzy Państwo, czy uwierzycie w to, co Wam dzisiaj powiem, ale do każdego Polaka trafi od rządu paczka kryzysowa. Ja sobie taki artykuł przeczytałem i muszę Państwu powiedzieć, że od razu przykuł moją uwagę, bo zastanawiałem się, co ewentualnie takiego mogłoby się w takiej paczce kryzysowej znaleźć. Czym takim rząd zechciałby nas obdarować? No ja rozumiem tutaj oczywiście, że zachodzi obawa, że już za niedługo będziemy w stanie wojny z Rosją. Wojna nie nadejdzie, nie wybuchnie żaden wojenny konflikt taki militarny z Rosją. To są wszystko mrzonki, o tym Państwu też na kanale opowiadałem ostatnio, chociażby w tym filmie, który się pojawił na karcie u góry ekranu. No ale paczka kryzysowa do każdego Polaka ma dotrzeć. To jest paczka przygotowana, tutaj sobie wypisałem, przez Departament Ochrony Ludności i Zagrożenia Kryzysowego przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dodatkowo w tej całej akcji kryzysowej uczestniczy Ministerstwo Obrony Narodowej, no to wiadomo, że Kosiniak-Kamysz, oraz Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. No tutaj oczywiście w formie żartu chciałbym dopowiedzieć, bo nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że Tygrysek, minister obrony narodowej, to kiedyś się tam pochwalił, że on ma już taki plecak ucieczkowy przyszykowany, więc w tym kontekście ja myślałem, że może taka paczka kryzysowa, która trafi do każdego Polaka, jak informuje ten artykuł, no to będzie paczka, w której ja pomyślałem od razu, że nie wiem, że może jakieś racje żywnościowe z długim terminem przydatności do spożycia, może jakieś filtry do wody, do uzdatniania wody, nie wiem, może jakieś inne tego typu środki pierwszej potrzeby, które w takich sytuacjach są potrzebne, środki opatrunkowe, jakieś leki, nie wiem, jakaś latarka, która jest wykorzystywana na przykład przez wojsko, ale takich latarek nawet na rynku jest przecież cała masa, bo ludzie się bardzo interesują taką tematyką właśnie związaną z kryzysami, prawda, to jest tematyka survivalowa tak zwana, gdzie tam jacyś ludzie chodzą po lesie, pokazują, jak przetrwać, jak wodę pozyskiwać, co robić tutaj w sytuacji takiej, gdyby nas spotkała jakaś nieprzyjemna, niebezpieczna sytuacja. Myślałem o tym wszystkim, co by tam ewentualnie w takiej paczce mogło się znaleźć i okazało się, drodzy Państwo, że ta paczka to jest nic innego, drodzy Państwo, jak tylko broszura. Proszę sobie wyobrazić. Czyli paczka kryzysowa od rządu trafi do rąk każdego Polaka. Taki jest tytuł tego artykułu, który czytam.
Sobie. Natomiast to nie ma być jednak paczka, to ma być broszura, około 20-30 stron mniej więcej zostanie wydrukowanych ta broszurka będzie tyle stron sobie liczyć. Koszt tej broszury to będzie koszt oczywiście poniesiony przez Polaków, no bo z budżetu państwa, to jest około kilkadziesiąt milionów złotych. 20-30 stron, broszura, kilkadziesiąt milionów złotych. Nie wiadomo ile dokładnie, bo to ile zostanie wyprowadzonych pieniędzy, to ja nawet nie chcę się, drodzy Państwo, zastanawiać. Ale o co chodzi tak naprawdę w związku z tą całą akcją? To jest, drodzy Państwo, broszura, która będzie nas informować, jak właściwie postępować w ramach klęski żywiołowej. Czyli rozumiem, że jeśli rząd ostrzeże Polaków, że nadchodzi jakaś klęska żywiołowa, tak jak w przypadku powodzi, to Polacy się będą mogli ewentualnie przygotować. No chyba że rząd zapomni poinformować Polaków na życzenie jakiegoś zewnętrznego lobby, mam tutaj na myśli ekoterrorystów, na przykład ekologicznych niemieckich, tak jak to było w przypadku tej zeszłorocznej powodzi, no to Polacy nie zostaną poinformowani, więc się po prostu nie przygotują do ewentualnej klęski żywiołowej, gdyby takowa miała nastąpić. Następnie, drodzy Państwo, ta broszurka będzie nas informować o tym, jak zapobiegać pożarom w domach. No bo Państwo jesteście tak głupi, że nie wiedzielibyście, jak, prawda, zachować się w sytuacji, jak zapobiegać, bo nie jak zachować się, bo to jak zachować się, to może być rzeczywiście sprawa utrudniona dla niektórych, ale zapobiegać pożarom, no to wiemy, że tam żelazka nie wolno, prawda, zostawić w gniazdku załączonego, bo może pożar wybuchnąć, może się rozpętać w domu, domostwo się spali, ale taka broszurka zostanie dostarczona do rąk każdego Polaka. Kolejnym punktem z tej arcyciekawej broszurki jest informacja, co zrobić, gdy zabraknie prądu. No bo skąd moglibyście Państwo wiedzieć, co zrobić, gdy zabraknie prądu? Może macie Państwo jakieś tam generatory prądu, na przykład, nie wiem, takie benzynowe, spalinowe. No to wtedy sytuacja, bo w gospodarstwach ludzie mają takie generatory, więc ewentualnie jeszcze mogą skorzystać z dostarczenia do domu prądu właśnie w ten sposób. No ale generalnie rzecz biorąc, no to w takiej sytuacji to zakładam, że ta broszurka poinformuje Państwa, żeby się już wcześniej zaopatrzyć na przykład w świeczki. Jak udzielić pierwszej pomocy? No to akurat może być sprawa przydatna. Ja nie twierdzę, że wszystko z tej broszurki nam się nie przyda, albo że Generalnie wszystko, o czym się tutaj mówi, to jest robienie po prostu z Polaków cymbałów. No ale jak udzielić pierwszej pomocy? Może jakieś wskazówki zostaną udzielone, które następnie później komuś życie uratują. I drodzy Państwo, jak zapewnić bezpieczeństwo zwierzątkom, które mamy w domu? No bo też nie wiedzielibyście, jak to zrobić. Więc przyjdzie ekspert, powie wam wszystko, jak tutaj powinniście się zająć kotkiem, pieskiem, myszką, chomikiem, rybkami, czy co tam macie w domu. Oraz ostatni punkt z tej broszurki to są zapasy żywności. Jak zgromadzić zapasy żywności, co ewentualnie już teraz kupić na wypadek ewentualnej sytuacji kryzysowej, która mogłaby dotknąć nasz nieszczęśliwy kraj. No więc ja myślę, że to są informacje wszystkie, które są nam tak przydatne i tak niezbędne, że gdyby nie ta broszurka, której koszt sięga kilkudziesięciu milionów złotych. Nie wiem, ile dokładnie to jest, bo to może być 20, 30, 40 czy 50, ale to po prostu nie wiedzielibyście naprawdę, jak się zachować w takiej sytuacji kryzysowej. No ja myślę, że świeczki w domu to jednak każdy ma, cokolwiek by nie powiedzieć. Jak zapobiegać pożarom w domach, no to chyba każdy jest na tyle ostrożny, czy dba o bezpieczeństwo własnego domu, że wie, żeby sobie tego problemu oczywiście na głowę nie ściągać. Chyba że ktoś ci dom podpali, bo takie były na przykład sytuacje, gdy Ukraińcy grozili Polakom podpaleniami domów i sklepów. No, zapasy żywności. No, każdy tam jakąś żywność na przynajmniej taki czas dwutygodniowy czy trzytygodniowy powinien mieć. Kiedyś nie było problemu, bo ludzie sobie po prostu robili jakieś tam przetwory, które trzymali w piwnicach, w spiżarniach. Więc ja pamiętam, że i moja babcia, i moja prababcia, i moja matka takie przetwory też ma do dzisiaj. I ja też staram się, oczywiście my w naszym domu też staramy się mieć trochę tego jedzenia, prawda, na wypadek, gdyby się coś stało, ale po prostu to jest taka zapobiegliwość, która jest, no zwyczajnie. Zresztą nie ma sensu przecież chodzić codziennie do sklepu, kupować tam nie wiadomo czego. Ja, drodzy Państwo, działam w taki sposób, że po prostu robi się większe zakupy na jakiś tam okres czasu, żeby ewentualnie do sklepu tam jechać 2, maksymalnie 3 razy w miesiącu. Ale dostajemy taką broszurkę przygotowaną przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Ministerstwo Obrony Narodowej oraz tutaj jeszcze Państwu powiem, bo sobie rzucę okiem, Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Kilkadziesiąt milionów złotych zostanie wydanych na dostarczenie każdemu Polakowi podobno tej broszurki na czasy nadchodzącego kryzysu. To jest szumnie nazywane paczką kryzysową, no ale ta paczka to zamiast paczki to dostaniecie Państwo taką zwykłą przesyłkę do domu w formie listu takiego. Podejrzewam, że to nie będzie nawet list polecony. I to jednak nie będzie dla każdego Polaka, tylko to będzie dla każdej rodziny. No w Polsce mamy rodzin, ja sobie sprawdziłem, gdzieś mniej więcej około 10, między 10 a 11 milionów rodzin. Tak przynajmniej głoszą statystyki. Pozostaje jedno pytanie tutaj jeszcze, drodzy Państwo, na koniec tego materiału postawić. Kto za to znowu weźmie pieniądze? Kto za to weźmie pieniądze, bo to jest najistotniejsze. My się oczywiście nie dowiemy tego, natomiast sztab ludzi zaangażowany w to, żeby przygotować broszurkę, prawda, jak zapobiegać pożarom, jak ratować, jak się zachować w sytuacji jakiejś kryzysowej, jak sobie zgromadzić żywność, co zrobić, gdy prądu zabraknie. I tutaj jest jedno ministerstwo, drugie ministerstwo, rządowy sztab kryzysowy, no i jeszcze jakaś firma, która zewnętrzna, która będzie musiała to wszystko opracować, dodać do tego jakieś rysuneczki, prawda, żeby to wszystko ładnie się prezentowało i za to wszystko Polak zapłaci kilkadziesiąt milionów złotych, żeby mu tam jakaś firma kurierska, nie wiadomo też jaka, ale prawdopodobnie niemiecka to będzie firma tutaj także czerpała zyski z tego, żeby to wszystko trafiło do państwa domów, żebyście mogli się cieszyć, że rząd o was dba. Bo tutaj chodzi o bezpieczeństwo nas wszystkich. No i teraz, drodzy Państwo, ja się zastanawiam, bo my w kryzysie w ogóle takim, kryzys antypolskości i kryzys w zasadzie wszystkiego, bo nawet wszystkich wartości, to my żyjemy każdego dnia przecież. Każdego dnia jesteśmy narażeni na jeden wielki, potężny kryzys, a ten kryzys chyba najbardziej odbija się na naszym zdrowiu psychicznym. W związku z tym, że cała rzesza tych impotentów intelektualnych i moralnych zabiera się za porządkowanie nam życia i tym samym opróżnianie nam portfeli. Tak to wygląda, drodzy Państwo. Robienie ze mnie akurat idioty teraz w takiej sytuacji, gdy informuje się mnie, że ja dostanę broszurkę, jak się zachować w tej sytuacji, gdy zabraknie w domu prądu, na przykład, czy jaką żywność ja powinienem zgromadzić na wypadek, nie wiem, wystąpienia sytuacji takiej, no gdyby co, gdy będzie kryzys, no to rozumiem, że co, jedzenia w sklepach nie będzie, że nie wiem, miasta zostaną zbombardowane, bo jakie wnioski tutaj wyciągać? No ale oni informują nas wszystkich, że oni o Polaków dbają, że oni troszczą się o los, prawda, naszego kraju, gdy tym samym zastanawia mnie, jaka firma ostatecznie położy na tym łapy, bo to może być jakiś kolega resortowy, jakaś rodzina, która potrzebowała po prostu teraz wsparcia tam paru milionów, żeby tam wpłynęło na konto. Więc taką akcję się organizuje, no żeby przy tej okazji sobie tam jakieś kolesiostwo mogło zarobić. Bo przecież, drodzy Państwo, drukowanie takiej broszury Prawda? I to wszystko na papierze. To jest wszystko niszczenie lasów. No ja przypominam, że to jest jednak forma przekazywania informacji w formie papierowej, to jest forma nieekologiczna całkowicie, więc ja się zastanawiam, o co tutaj dokładnie chodzi. Może drogą mailową należałoby to po prostu załatwić. Każda rodzina mogłaby mieć swój adres mailowy, jeśli już, i można by było taki okulnik na przykład rozesłać, jeśli już ktoś bardzo by chciał. Bo tu też nie chodzi o to, że ja to tak bardzo tępię oczywiście, co ten rząd robi. No tępię w zasadzie 99%. No tutaj się może okazać, że wielu ludzi dzisiaj tak ogłupionych w tym świecie rzeczywiście mogłoby mieć bardzo duże problemy związane z tym, że pewne reakcje takie naturalne, które kiedyś były wykształcone w sposób taki tradycyjny, modelowy przez nasze rodziny, z doświadczenia przekazywane, one zostały utracone całkowicie. No ale nie zmienia to i tak faktu, że internet jest źródłem dostępnej wiedzy w zasadzie na każdy temat. Pamiętacie Państwo tego Adolfa Kudlińskiego. Przecież Adolfa Kudlińskiego to swego czasu oglądało naprawdę bardzo dużo ludzi. No podejrzewam, że do tej pory nawet wielu ludzi ogląda filmy z udziałem Adolfa. Adolf Kudliński tam bardzo dużo mówił o tym, jak się przygotować, jak zapobiegać, prawda, co trzeba w domu mieć takiego na wszelki wypadek, gdyby coś tam się stało. Ale zakładam, że chyba każdy normalny człowiek, bo tutaj nie chcę oczywiście sugerować, że wszyscy są normalni, ale każdy normalny człowiek mniej więcej do takiej sytuacji przygotowanym jest, a tu się okazuje, że rząd wychodzi nam naprzeciw, przychodzi nam w sukurs, strasząc dodatkowo jeszcze przy tym Polaków, no bo Polacy jak zobaczą, że są broszurki, paczki kryzysowe przysyłane, to najpierw się zastanowią, co to będzie w tej paczce, a potem się dowiedzą, że to jest zwykły papier. A na tym skrawku papieru, tam 20 czy 30 stronach znajdziemy informacje, o których zakładam, że większość ludzi wie. Także, drodzy Państwo, taka po prostu kolejna, ja bym powiedział, skandaliczna <laughs> szopka, a do tego jeszcze tak śmieszna. Nie zrobili nic, zniszczyli kraj, zostawią po sobie ruinę, zniszczone rolnictwo, zniszczoną gospodarkę, do tego straszą ludzi jeszcze wojną, terrorem, który ma nadchodzić z każdej strony, bo przecież to oni są największym kryzysem, jaki może nas spotkać, a do tego wszystkiego przysyłają ci po prostu broszurkę kryzysową, szumnie nazywaną paczką kryzysową. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Ja już powoli myślę, żeby po prostu w tym lesie zamieszkać na wieczność, żeby się nie wynosić z tego lasu, żeby mieć święty spokój od tego całego bałaganu i od tych durniów, którzy tam udają, że coś robią dla tego naszego wspaniałego kraju. Do następnego razu.